A proszę Państwa, chciałem powiedzieć, gotowe, zwarte, dobrze rozgrzane i za chwileczkę już za jakieś 3 minuty wystartują do dystansu pierwszego.
Ludzie boją się tych pierwszych kroków. Ja natomiast jako były lekkoatleta uznałem, że najlepszym miejscem, żeby zaczynać przygodę z bieganiem, jest stadion lekkoatletyczny. Tam nie musimy się obawiać, że nie uda nam się przebiec.
Często są pokazywani w telewizji, na przykład Adam Braczyński, to jest nasz jeden z czołowych maratończyków w naszym kraju, który w Nowej Soli rozpromował akcję.
Szybciutko, szybciutko, bo marzniemy. Rozstawmy się tak, abyśmy mieli miejsce. Zapraszam, zapraszam. Przód, tył. I pół kola.
I'm wasted.
Uwaga, dokładamy rączki krążenia w przód.
Und ich hoffe, dass dieser Lauf nicht nur dieses Jahr, sondern auch in vielen anderen Jahren auch stattfindet.
Zanim rozpoczniemy, oddam jeszcze głos przedstawicielowi.
W Polsce, jak wszędzie, zawodnicy, wszyscy, którzy stoją, odliczają, a jest nas 350, także jest co odliczać i będziemy odliczać. I proszę Państwa, zaczynamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i start! I wystartowali zawodnicy do drugiego biegu. BiegamBoLubię Bez Granic w Gubinie, a na czele już widzimy, są oni i walczą. 350 zawodniczek i zawodników dzisiaj na trasie biegu i ten kolorowy peleton wybiegnie na nasze piękne ulice miasta Gubina i Guben. I będą się pokazywać naszym mieszkańcom, a my, drodzy Państwo,
Ale mam fuchę, co?
Pani Agnieszka obroniła tytuł, ponieważ w tamtym roku była na pierwszym miejscu, w tym roku jest również na pierwszym miejscu, czyli wielkie gratulacje i serdecznie dziękujemy naszym drogim paniom za udział w dzisiejszych zawodach i za tę piękną, piękną rywalizację. Wielkie brawa. Wielkie brawa, gratulacje. Panowie, zapraszamy za rok. Mam nadzieję, że przybędziecie i będziecie w równy sposób jak dzisiaj.